Paulina Szczepaniak, witam Państwa serdecznie. Zapraszam do kolejnego wydania programu przedwyborczego 1 na 1. Dzisiaj goszczę w studio Krzysztofa Grabowskiego, kandydata na Sejm z Polskiego Stronnictwa Ludowego, lista numer 1, miejsce 24. Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie wicemarszałku, bo cały czas tą funkcję jeszcze Pan pełni. Dlaczego Sejm, nie Senat w tych wyborach parlamentarnych?
Znaczy te zasadnicze decyzje, które zapadają dotyczące naszego kraju, zapadają przede wszystkim w Sejmie. Senat jest drugą izbą, tam wprowadza się ewentualne poprawki, natomiast inicjatywy sejmowe są tymi najważniejszymi. Tam się decyduje o tym, jakie podejmowane są ustawy, w którym kierunku rozwijamy Polskę, jakie spełniamy plany, jakie realizujemy. Dlatego Sejm po to, żeby to doświadczenie samorządowe wieloletnie przenieść w kierunku tworzenia dobrych ustaw, a nie bubli prawnych, bo niestety i z tym mamy do czynienia ostatnio.
No właśnie, o tym za moment, o tym doświadczeniu samorządowym, ale najpierw jakieś konkretne pomysły. Polskie Stronnictwo Ludowe od lat jest kojarzone głównie z tą troską o rolników, o polskie rolnictwo. Wielkopolska zresztą też jest terenem bardzo rozwiniętym rolniczo. Czy właśnie w tym zakresie Pana działalność w Sejmie będzie widoczna, jeśli będzie?
No z całą pewnością, dlatego że w samorządzie województwa nadzoruję sprawy związane z rolnictwem i z rozwojem obszarów wiejskich, więc z całą pewnością to wieloletnie doświadczenie chciałbym wykorzystać. Jesteśmy w takim momencie, że za chwilę będziemy prowadzili negocjacje dotyczące środków unijnych w nowej perspektywie unijnej. Również tych środków na rolnictwo i obszary wiejskie trzeba tego przypilnować, dlatego że są takie obawy, takie głosy też do nas docierają, że te środki mogą być niższe, a to się zawsze wiąże z tym, że mniejsze środki trafią na wieś. To raz, a dwa, również, że mogą być niższe środki dla Wielkopolski, która miałaby być karana chociażby za to, że jest gospodarna i że te środki tutaj dobrze wydatkujemy. Trzeba w końcu też zadbać, a nie tylko o tym mówić, o czym mówią przedstawiciele PiS-u, że chcą wyrównania dopłat bezpośrednich. No to jest okazja, żeby to zrobić. Też trzeba tego przypilnować. Ma być komisarz unijny do spraw rolnictwa z Polski, więc mam nadzieję, że tego dopilnuje. No i kwestia, która jest bardzo ważna dla rolnictwa w Wielkopolsce, a więc obawy i zagrożenie ASF-em, który przecież tych ognisk mamy w Polsce bardzo, bardzo dużo. Jeżeli którekolwiek ognisko powstanie w Wielkopolsce, to będą olbrzymie straty dla rolników, dlatego że, tak jak powiedziałem, mamy bardzo dobre rozwinięte rolnictwo. 4 miliony sztuk tuczników mamy w Wielkopolsce, więc Trzeba zacząć się rozliczać z tą chorobą, a nie pozwalać na to, żeby ona się rozprzestrzeniała w Polsce.
W tym roku i bieżącym, i jeszcze końcówka tego roku wcześniejszego, to były przecież głośne protesty rolników. Oni wyjeżdżali nawet na ulicę Warszawy protestując. Ceny żywca to było jedno, ASF to było drugie, ale teraz też z doświadczenia zawodowego słyszę od rolników, że obawiają się, co będzie za rok, dwa, trzy, no bo susza doskwiera nam już od kilku lat. To jest też taki problem chyba przyszłościowy, który za moment możemy jeszcze bardziej odczuwać niż dzisiaj, a już w tym roku ceny warzyw, owoców przecież windowały w górę.
Tak, no to zauważyliśmy, jak właśnie wysokie są ceny warzyw czy owoców. Problem jest z całą pewnością bardzo duży i trzeba do niego podejść trochę globalnie, bo w Wielkopolsce w sposób szczególny się z tym borykamy. Jesteśmy przygotowani, przygotowaliśmy inwestycje jako samorząd województwa, mówię tu o zbiorniku Wielowieś Klasztorna. Teraz trzeba tylko wyłożyć na to środki. Samorząd województwa nie posiada takich pieniędzy, bo to jest blisko miliard złotych. Może to ten zbiornik powstać ze środków unijnych i już wielokrotnie apelowałem do rządu, rozmawiałem z przedstawicielami rządu, z parlamentarzystami również w tej sprawie i niestety nie zadziało się nic. Parlamentarzyści się spotykają, otrzymali informacje, pisma i nic w tym zakresie nie zrobili. Jeżeli nie powstanie ten zbiornik, to stepowienie Wielkopolski będzie postępowało, a jeszcze jak mamy do czynienia z takimi upałami, z taką suszą jak w tym roku czy w ubiegłym, no to ta sytuacja będzie tylko coraz gorsza.
Tyle rolnictwo. PSL, mówimy całościowo, jeśli chodzi o partię, też ma swoje założenia programowe. To są m.in. dobrowolny ZUS czy program Własny Kąt.
Emerytura bez podatku.
Na przykład ten program dobrowolnego ZUS-u, przedsiębiorcy prawdopodobnie ucieszą się na taką wieść, ale czy to są też według Pana tak prywatnie dobre pomysły, żeby w taki sposób na przykład o przedsiębiorców zadbać?
Oczywiście, że są dobre pomysły, dlatego że dobrowolny ZUS polega na tym, że ten pomysł polega na tym, że można go nie opłacać, zwłaszcza w sytuacji, kiedy firma ma trudniejszą sytuację albo startuje, więc to jest ułatwienie na starcie.
Albo startuje dopiero co?
Natomiast z całą pewnością nie będzie tak, że nie będzie można płacić tego ZUS-u, bo przecież każdy też myśli o swojej emeryturze, więc to ma być zachęta, to ma być możliwość łatwiejszego startu z działalnością. Natomiast myślę, że wszyscy, którzy dobrze funkcjonują, ten ZUS będą opłacali, dlatego że no, myślą perspektywicznie o swojej przyszłości już na emeryturze. Natomiast z całą pewnością ten program ułatwi funkcjonowanie firm. Mówiłem o emeryturze bez podatku. No, po co wydawać jeden raz 13. emeryturę, jeżeli można spowodować, że każdego miesiąca wzrosną w sposób ewidentny emerytury i renty. Więc myślę, że to jest lepsze ułatwienie dla emerytów, którzy systematycznie będą otrzymywali na bieżąco pieniądze, niż 13.
Na bieżąco potrzebują pieniądze.
emerytura. 13. emerytura, okej, jak najbardziej dobry pomysł, natomiast gdyby tą 13. emeryturę podzielić na 12 miesięcy, to okazałoby się, że ten wzrost tej emerytury nie jest taki wysoki. Natomiast myślę, że emerytów trzeba zwolnić z płacenia podatków i wtedy te emerytury wzrosną w sposób znaczący.
Tyle o tych punktach programowych, ale pan, tak jak już wspomniał, samorządowiec od lat, czy ma takie swoje plany? Bo wiadomo, zawsze gdzieś tam kandydaci z tych list partyjnych utożsamiają się z daną ideologią, programem, pomysłami, ale mają swoje cele, założenia, ambicje.
Mówiłem już o zbiorniku Wielowieś Klasztorna, więc nie będę się powtarzał, natomiast w wielu sferach trzeba zrobić taki reset i uporządkować to, co dzieje się w państwie. No, olbrzymie problemy ze służbą zdrowia, rozpoczynające się strajki, ale przecież wydłużające się kolejki do specjalistów, to jest dramat to, co się dzieje. Ci, którzy w tych kolejkach czekają, zdają sobie sprawę, jak to teraz wygląda. Zadłużające się w sposób błyskawiczny, bardzo szybki szpitale. My jako samorząd województwa również nadzorujemy szpitale wojewódzkie i widzimy, w jaki sposób ten dług rośnie. Za chwilę możemy dojść do ściany i nie daj Boże, żeby zaczęli umierać ludzie, bo nie dostaną się na SOR, czy nie dostaną się do lekarzy, a niestety patrząc na to, co się teraz dzieje, takie zagrożenia są, więc to są kwestie fundamentalne. No również uporządkowanie trochę tego, co się dzieje chociażby w edukacji. No, dramatyczne sytuacje, jeśli chodzi o młodych ludzi, którzy skończyli ostatnią klasę gimnazjum i ósmą klasę szkoły podstawowej i teraz w szkołach średnich muszą się uczyć od rana do późnego wieczora w wielu miejscach. To też jest jakieś wielkie nieporozumienie, więc i służba zdrowia, moim zdaniem, jako priorytet najważniejszy, edukacja, ale również sprawy związane z rolnictwem. No nie będę już mówił o takich fundamentalnych kwestiach jak przestrzeganie konstytucji, bo to myślę, że każdy powinien mieć taką świadomość, czy też to, co się wydarzało w Ministerstwie Sprawiedliwości, to są po prostu skandaliczne rzeczy, więc myślę, że z tym też trzeba sobie poradzić. No a poza tym no, cały czas system wsparcia i tego socjalnego, bo Polskie Stronnictwo Ludowe za takim wsparciem zawsze było. Program 500+, gdy był uchwalany, również uzyskał poparcie i posłowie z Polskiego Stronnictwa Ludowego za nim głosowali. Zresztą taki program już był dużo wcześniej wprowadzony, tak zwane kosiniakowe, wtedy kiedy Władysław Kosiniak-Kamysz był ministrem pracy i polityki socjalnej. To był program 1000 zł na każde dziecko przez rok, był wypłacany, tylko mało o tym niestety mówiliśmy i to był nasz błąd. Natomiast te sprawy socjalne będziemy na pewno podtrzymywać i będziemy takie projekty zgłaszać.
Myślę, że też warto wyjaśnić, bo wiadomo, cały czas gdzieś tam te strefy życia, czyli właśnie służba zdrowia, oświata, to przewija się w polityce, ale często jest też tak, że co rząd, to różna koncepcja i tak samo na przykład oświata, która już po raz któryś doczekała w tym 2017 roku reformy. Ja myślę, że ludzie też trochę mogą obawiać się, że znowu będzie jakaś reforma, a też z samorządów często przecież dobiegają takie głosy, że może sama reforma w sobie nie była zła, ale za tą reformą na przykład nie poszły środki finansowe na infrastrukturę oświatową i tak dalej.
Znaczy, na pewno nie zapowiadamy zmian, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło w edukacji, jakiejś rewolucji.
Jakiejś rewolucji, prawda?
No nie będziemy wracać do gimnazjów. Nie można też w ten sposób postępować, że młodzież, dzieci, rodzice nie będą mieli pewności, jak ten system edukacyjny będzie wyglądał, więc na pewno nie. Natomiast no, nie poszły środki. Samorządy musiały sobie radzić z dostosowaniem szkół, żeby pomieścić młodzież.
Po prostu dokładać, mówiąc wprost, dokładać do tego.
Są wiele sytuacji takich dramatycznych, że uczeń chciał się dostać do lepszego liceum, ale niestety zabrakło miejsca, musiał szukać w innej szkole. To są dla tych młodych ludzi takie traumatyczne przeżycia przecież, bo oni się edukują po to, żeby później, jak się wykształcą, pracować i chcą mieć to wykształcenie na najwyższym poziomie, więc myślę, że trzeba dofinansować edukację. No przecież strajk nauczycieli nie ma jakiejś wielkiej podwyżki, mimo że rządzący to zapowiadali, to można porozmawiać z nauczycielami i dowiedzieć się, jakiego rzędu są to podwyżki. Naprawdę trzeba zainwestować w nauczycieli, a jeszcze po tych akcjach protestacyjnych i po tym, jak nauczyciele zostali potraktowani, to wydaje mi się, że wielu młodych ludzi, którzy mogliby rozpocząć studia i kształcić się w zawodzie nauczyciela, bardzo mocno się nad tym będzie zastanawiało, jeżeli nie będziemy szanować nauczycieli.
Panie wicemarszałku, czy czuje pan jako kandydat teraz do Sejmu, że ma już trochę wiedzy, jak pewne sprawy załatwić, jak się za to wziąć? Chociażby z uwagi na to, że także przecież w Urzędzie Marszałkowskim już trochę Widzi się, jak pewne sprawy, czy finansowe, czy właśnie perspektywy unijne są tworzone, jak to wszystko działa. Myśli pan, że takiemu kandydatowi jest łatwiej?
Myślę, że tak, no bo to doświadczenie zawodowe wieloletnie na pewno pomaga. Ja w samorządzie jestem już od wielu lat, bo w samorządzie województwa od 9, natomiast wcześniej również funkcjonowałem jako przewodniczący Rady Gminy, więc z budżetami, no najpierw gminy, czyli na dużo niższym poziomie niż obecnie, a teraz województwa mam do czynienia od bardzo wielu lat i widzę, w jaki sposób te budżety się kształtuje, jak się buduje deficyt, z czego on powstaje, jak się go realizuje. A przecież polityka państwa opiera się również na budżecie państwa i ten budżet też trzeba w sposób racjonalny tworzyć, ale też trzeba tworzyć racjonalne wydatki po to, żebyśmy również w Wielkopolsce i w tym w południowej Wielkopolsce z tych środków mogli skorzystać i z całą pewnością to doświadczenie będę mógł wykorzystać podczas pracy w Sejmie, jeżeli będzie mi to oczywiście dane.
Znając Wielkopolskę od podszewki wzdłuż i wszerz, o czym jeszcze Wielkopolanie marzą?
No, o czym marzą? Myślę, że marzą przede wszystkim o tym, żeby mogli spokojnie żyć, spokojnie pracować, żeby nie musieli się obawiać, że są inwigilowani, bo takie obawy przecież też są. Myślę, że to są te podstawowe marzenia. Natomiast my cały czas będziemy rozwijać Wielkopolskę jako samorząd województwa. Przeznaczamy na to mnóstwo pieniędzy unijnych i nie tylko. I jest to zauważalne w wielu miejscach w Wielkopolsce. Nie tylko czasami słyszy się opinię, że inwestujemy w Poznań i okolice. No to nie jest prawda, bo możemy zobaczyć w Ostrowie Wielkopolskim, czy chociażby jak wiele miejsc się zmieniło dzięki środkom unijnym, tym, które płyną tutaj z budżetu, przez budżet województwa, czy jeszcze się zmieniają, bo przecież tych inwestycji jest mnóstwo i właściwie można by było wskazać każdą gminę, w której udało się coś wybudować dzięki środkom z Unii Europejskiej czy z budżetu województwa wielkopolskiego, więc te realne marzenia spełniamy.
Nie mamy się czego wstydzić.
Nie mamy się czego wstydzić, wręcz odwrotnie. Nie chciałbym tylko, żebyśmy z tego powodu otrzymywali mniejsze środki, tylko dlatego, że jesteśmy bogatszym regionem od tych biedniejszych na wschodzie Polski.
Bardzo dziękuję. Krzysztof Grabowski, kandydat do Sejmu z listy numer 1, miejsce 24 z Polskiego Stronnictwa Ludowego, był moim i Państwa gościem. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu.